Witam na kanale Hania Miał, na moim pierwszym vlogu. No i dzisiaj będzie nauka rysowania serduszka z blaskiem. Najpierw rysujemy pierwszą część serduszka. Potem rysujemy kolejną część symetrycznie taką samą. O tak. Teraz przechodzimy do narysowania blasków. No dobrze. I jeszcze tutaj napiszemy love. Dobrze, a więc teraz przechodzimy do kolorowania. Więc ogólnie kolorujemy tak samo, tylko że bez tego miejsca, w którym bez tych blasków. Więc bierzemy się do kolorowania. Bardzo tylko są dobre markery alkoholowe, bardzo polecam. A tak w ogóle dzisiaj w końcu jest 25. No to życzę wszystkim, którzy oglądają ten film, wesołych świąt, spełnienia marzeń i szczęśliwego nowego roku. I subskrybujcie kanał, no i będziemy się widzieć w następnym odcinku. Coś mi tutaj to kolorowanie jakoś niezbyt dobrze dzisiaj idzie. Zazwyczaj wychodzi mi to lepiej, dlatego nie wiem, czy będę kolorowała to już dalej, ale dzisiaj po prostu mi coś gorzej wyszło. Ale pamiętajcie, wy róbcie to lepiej niż ja. Dzisiaj mam jakiś zły dzień, coś mi nie wychodzi ciągle nic, więc wy róbcie to lepiej niż ja. Dobrze, a więc subskrybujcie, dawajcie lajki, pa pa!